Cześć! Zapraszam Cię na nowy odcinek, w którym odkryjemy fascynujące ciekawostki o Turcji. Dowiesz się o tajemnicach Stambułu, tradycjach tureckiej kawy i herbaty oraz wielu innych niezwykłych aspektach tego pięknego kraju. Nie przegap tej podróży pełnej niespodzianek i ciekawostek. Kliknij subskrybuj i dołącz do nas, aby zgłębić turecką kulturę. 10 ciekawych faktów o Turcji. 1. Stambuł, miasto dwóch kontynentów. Stambuł, położony nad Bosforem, jest jedynym miastem na świecie, które leży na dwóch kontynentach, Azji i Europie. Historycznie był to ważny punkt handlowy i kulturalny, łączący wschodnią i zachodnią część świata. W Stambule można znaleźć ślady różnych kultur, od bizantyjskich po osmańskie, co czyni go fascynującym miejscem do zwiedzania. Miasto jest pełne kontrastów, od tętniących życiem bazarów po majestatyczne meczety, od nowoczesnych drapaczy chmur po zabytkowe dzielnice. W Stambule można podziwiać Hagia Sofię, jeden z najwspanialszych przykładów architektury bizantyjskiej, meczet Błękitny, znany z pięknych płytek ceramicznych, czy Pałac Topkapi, dawną rezydencję sułtanów osmańskich. Stambuł to miasto, które nieustannie zachwyca i zaskakuje, oferując podróżnikom niezapomniane wrażenia. 2. Turcja, kraina kontrastów. Turcja to kraj o bogatej historii i kulturze, a także kraina kontrastów. Od śnieżnych szczytów gór Taurus po piaszczyste plaże Morza Śródziemnego, od tętniących życiem miast po spokojne wioski, Turcja oferuje różnorodne krajobrazy i doświadczenia. W Turcji można znaleźć wszystko, od starożytnych ruin po nowoczesne centra handlowe, od tradycyjnych tureckich domów po luksusowe hotele. Można tu uprawiać sporty zimowe w górach, nurkować w krystalicznie czystych wodach Morza Egejskiego, zwiedzać historyczne miasta i poznawać kulturę turecką. Turcja to kraj, który oferuje coś dla każdego, niezależnie od wieku, zainteresowań i budżetu. 3. Gotująca się ziemia. Turcja to kraj o dużej aktywności sejsmicznej. W 1999 roku w Turcji miało miejsce silne trzęsienie ziemi, które zniszczyło miasto Izmit. Trzęsienie ziemi miało siłę 7,4 stopni w skali Richtera i spowodowało śmierć ponad 17 tysięcy osób. Katastrofa ta uświadomiła Turkom zagrożenie, jakie niesie ze sobą aktywność sejsmiczna. Władze tureckie podejmują środki ostrożności, aby minimalizować ryzyko związane z trzęsieniami ziemi, w tym budowanie sejsmicznie odpornych budynków i organizowanie regularnych ćwiczeń ewakuacyjnych. 4. Narodowy sport, piłka nożna.
Piłka nożna to narodowy sport Turcji, a turecka liga piłkarska jest jedną z najpopularniejszych w Europie. Turecka reprezentacja piłkarska odnosiła sukcesy na arenie międzynarodowej, zdobywając m.in. trzecie miejsce na Mistrzostwach Świata w 2002 roku. Turecki zespół narodowy jest znany z walecznego stylu gry i silnej woli zwycięstwa. Piłka nożna jest w Turcji prawdziwą pasją, która łączy ludzi z różnych środowisk. 5. Zabytki światowego dziedzictwa UNESCO. Turcja posiada 18 obiektów wpisanych na listę światowego dziedzictwa UNESCO, w tym Hagia Sofia, Meczet Błękitny, Pałac Topkapi i Hierapolis. Te zabytki są dowodem na bogatą historię i kulturę Turcji. 6. Najstarsze cywilizacje. Turcja jest domem dla niektórych z najstarszych cywilizacji na świecie, takich jak Hetyci, Frygowie i Lidyjczycy. W Turcji można znaleźć liczne pozostałości po tych cywilizacjach, w tym starożytne miasta, świątynie i grobowce. Hetyci, którzy stworzyli potężne imperium w Anatolii, pozostawili po sobie imponujące miasta, takie jak Hattusa, z dobrze zachowanymi fortyfikacjami i świątyniami. Frygowie, znani z bogactwa i kunsztu złotniczego, pozostawili po sobie grobowce wykute w skale, w tym słynny grobowiec króla Midasa. Lidyjczycy, twórcy pierwszych monet, pozostawili po sobie bogate skarby, które można podziwiać w muzeach na całym świecie. 7. Różnorodność religijna. Turcja jest krajem o dużej różnorodności religijnej. Islam jest religią dominującą, ale w Turcji żyją także chrześcijanie, Żydzi i inne grupy religijne. Turcja jest znana z tolerancji religijnej i szacunku dla różnych wierzeń. W Turcji można znaleźć kościoły, synagogi i meczety, które stoją obok siebie, świadcząc o tolerancji i współistnieniu różnych kultur i religii. 8. Tradycyjna gościnność. Turcy są znani z gościnności i serdeczności. Goście są traktowani z szacunkiem i troską, a tradycja dzielenia się jedzeniem i napojami jest silnie zakorzeniona w kulturze tureckiej. Turcy są zawsze gotowi pomóc i udzielić informacji podróżnym. Gościnność jest ważnym elementem tureckiej kultury, która sprawia, że podróżowanie po Turcji jest przyjemnym i niezapomnianym doświadczeniem. 9. Turcja, kraina smaków. Turecka kuchnia jest znana na całym świecie ze swoich bogatych smaków i aromatów. Od tradycyjnych potraw, takich jak kebab i baklawa, po nowoczesne dania, turecka kuchnia oferuje coś dla każdego. Tureckie dania są przygotowywane z wysokiej jakości składników, takich jak świeże warzywa, mięso i przyprawy.
W Turcji można znaleźć liczne restauracje i kawiarnie, gdzie można skosztować tradycyjnych tureckich potraw. 10. Turecka kawa i herbata. Kawa i herbata to istotne elementy tureckiej kultury. Kawa przygotowywana jest w specjalnym tygielku zwanym cezwe. Zmielona na bardzo drobno, gotowana jest z wodą i cukrem, ale bez filtrowania, co nadaje jej charakterystyczną gęstość i smak. Turecka herbata, czaj, parzona jest w dwuczęściowym czajniku. Liście herbaty gotowane są w górnym czajniku, a wrząca woda w dolnym. Herbata podawana jest w małych szklankach w kształcie tulipana, często mocna i słodzona. Oba napoje są nieodłącznym elementem tureckiej kultury i spożywane są nawet najgorętsze dni. W dzisiejszym odcinku poznaliśmy fascynujące ciekawostki o Turcji. Przenieśliśmy się do serca Stambułu, gdzie historia spotyka się z nowoczesnością. Dowiedzieliśmy się o niezwykłej tureckiej gościnności i serdeczności, które sprawiają, że każdy gość czuje się jak w domu. Odkryliśmy, jak tradycyjnie parzy się turecką kawę i herbatę oraz jakie znaczenie mają one w tureckiej kulturze. Omówiliśmy również niesamowite dziedzictwo architektoniczne, takie jak Hagia Sofia i Pałac Topkapi. Daj znać w komentarzu, jakiej ciekawostki zabrakło w materiale. Turcja kryje w sobie o wiele więcej.